Musisz nam na dół.
No,
Ma.
Kurwa, ja z takiego jeszcze nie korzystał.
A ja jeszcze bym kazał świecę wymienić.
Dobrze, że...
Karuj się dupko.
Przemyślany kask. Jeździć, nie? Ta, ta spinka pojechał i nie było.
Bądź jak blaskiem.
No,
Zapewnijcie się, bo jeszcze...
Tam do po jednej wam dość jeszcze, nie?
no nie.
W kolejce jeszcze jeszcze nie pili.
Tej kolejce już tej kolejce się sypili, pamiętajcie.
A to jakoś inno chyba od niedoboru.
Faktycznie, czy, czy tak samo smakuje w tej kolejce?
Dzięki.
Adam, pol gumę!
Co?